Hej!
Cześć!
Specjalnie dla Was wśród trzeciego tygodnia października ruszamy z całą serią kursów maturalnych i ósmoklasisty. Z takich przedmiotów jak...
Matematyka, fizyka, chemia, biologia, język angielski i hiszpański.
Ale to nie wszystko. Wraz z kursami stacjonarnymi otrzymujecie od nas dostęp do platformy z materiałami takimi jak lekcje wideo, testy, inne materiały dodatkowe, tylko po to, aby wasza nauka była jak najbardziej efektywna.
A w tym wszystkim pomogą Wam nasi nauczyciele, którzy pochodzą z najlepszych uczelni w kraju. Są pełni energii i po prostu zarażają pasją do uczenia się.
Co najciekawsze, pierwsza lekcja kosztuje was nic. Więc nie zastanawiajcie się, wypełniajcie formularz poniżej, gdzie poznacie również więcej szczegółów i zapraszamy was na ulicę Niedźwiedzia na Mokotowie i do zobaczenia niedługo. Hej!
Hej!